Czy wiesz, że miedź bije teraz rekordy na świecie i może być to świetna okazja inwestycyjna dla Ciebie, niezależnie czy w tej chwili już inwestujesz, czy chciałbyś zacząć, czy e, jesteś bardziej aktywnym inwestorem, czy bardziej pasywnym, już Ci tłumaczę, w jaki sposób sam możesz to wykorzystać. Cena miedzi właśnie przekroczyła poziom jedenastu tysięcy dolarów na giełdzie w Londynie, co do tej pory było czymś, czego w ogóle ludzie się nie spodziewali. Popyt na miedź jest coraz większy, a z drugiej strony mamy bardzo poważne problemy produkcyjne w wielu kopalniach na świecie. To wszystko powoduje, że przy coraz większym popycie i coraz mniejszej podaży w przyszłym roku, to będzie pierwszy rok od wielu, wielu lat, kiedy będziemy mieli deficyt, jeżeli chodzi o dostępność tego surowca, może to spowodować, że cena miedzi jeszcze bardziej wzrośnie. A miedź to jest bardzo kluczowy surowiec w obecnym świecie. Przede wszystkim wykorzystywany jest w energetyce, przy budowie sieci energetycznych, a także w data center, które są kluczowe dla rozwoju sztucznej inteligencji. Jak zatem można wykorzystać ten potencjalny trend na miedzi, który może być kontynuowany? Jest kilka na to sposobów. Jeżeli jesteś inwestorem bardziej krótkoterminowym, obserwuj kontrakty na miedź. Jeżeli jesteś inwestorem bardziej długoterminowym, na przykład zainteresuj się E T F-ami na miedź, E T F-ami na spółki wydobywcze, albo chociażby naszą tutaj spółką narodową K G H M, który także w ostatnim okresie dość mocno zyskał, ale to także, jeżeli cena miedzi będzie rosła, nie mo-, może to nie być koniec jego wzrostu. Ja osobiście jestem inwestorem bardziej krótkoterminowym, uwielbiam kontrakty, uwielbiam na nich inwestować. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak w ogóle wykorzystać ten trend, jeżeli dopiero zaczynasz albo nie jesteś zadowolony ze swoich wyników i chcesz być w elitarnej grupie osób, które zarobią na potencjalnym tym trendzie na miedzi, to serdecznie zapraszam na mój webinar, na którym pokażę Ci moją strategię i w jaki sposób ja, e, będę inwestował na tym rynku, w jaki sposób ja będę starał się jak najwięcej zarobić na tym trendzie. Zapisz się teraz na to wydarzenie, link do zapisu znajdziesz tutaj w opisie tego filmu, albo w moim bio, albo w komentarzu. Zatrzymaj, zapisz się i pamiętaj także o ryzyku, e, bo kontrakty albo surowce są dość zmiennymi instrumentami, e, i trzeba też wiedzieć, e, kiedy dokładnie tą pozycję otworzyć, w którym miejscu, żeby po prostu to ryzyko, jakie ponosimy, było jak najmniejsze, a zyski potencjalnie jak największe. Także jeszcze raz zapraszam na webinar, skomentuj także, podziel się, e, tą rolką, tym filmem i do usłyszenia w następnym wideo. Pozdrawiam, Robert.